Cześć, nazywam się Grzegorz Rejmer i witam Was na kanale Rozwojowo. Mam 31 lat, na co dzień jestem przedsiębiorcą i prowadzę firmę stolarską, a także jestem trenerem. Na tym kanale znajdziecie treści rozwojowe, biznesowe, a także treningowe i po prostu życiowe. Dzisiaj chcę podzielić się z Wami w skrócie swoją historią, a także przemyśleniami na temat nawyków. Teorii mini nawyków, które mogą w praktyce zamienić Twoje sprawy w wielkie rzeczy i wydarzenia. Dzięki temu filmowi zdobędziesz wiedzę na temat mini nawyków i będziesz w stanie wprowadzić je w swoje życie. Ale skąd w ogóle wziął się pomysł na kanał rozwojowo i skąd ja sam się wziąłem? Jako młody chłopak wszystko sam sobie utrudniałem. Nie skończyłem technikum, miałem problemy w związkach, problemy z używkami, problemy z prawem, problemy w domu, mimo że teoretycznie nic mi nie brakowało. Nie lubiłem swojej pracy, a nawet w jakiś sposób nie lubiłem swoich rodziców, ale dostrzegłem, że to ja sam sobie byłem problemem i musiałem coś z tym po prostu zrobić. Kiedyś robiłem bardzo głupie rzeczy, a to właśnie dzięki między innymi mini nawykom zmieniłem swoje życie i odnoszę małe czy duże, ale co najważniejsze, sukcesy. Ja na starcie z pewnością miałem dużo więcej złych nawyków niż dobrych, prowadziłem się bardzo źle, narzekałem, zazdrościłem, robiłem wszystko, by utrudnić sobie życie, oczywiście tego nie widząc. Bardzo dobrze radziłem sobie także w niszczeniu swojego i cudzego zdrowia, a wszystko dzięki przeróżnym używkom i po prostu braku kontroli nad sobą. Gdy sięgnąłem dna, życie wylało na mnie kubeł zimnej wody, powiedziałem sobie, że albo biorę życie w swoje ręce, albo ktoś to zrobi za mnie, albo co gorsza, skończę w piachu, szpitalu lub w więzieniu i mówię to zupełnie poważnie. Na szczęście przyzwyczajenia i otoczenie możemy zmieniać, więc ja postanowiłem zmienić swoje życie, nie narzekać i odciąć się od pewnych ślepych dróg i od 10 lat dbam o siebie i o bliskich o tyle, ile to możliwe. Poszedłem w drogę sportu, zostałem trenerem, stolarzem, przedsiębiorcą i przede wszystkim jestem po prostu szczęśliwym człowiekiem. Drogą rozwoju jakiś czas temu powstał także kanał, pomysł na kanał rozwojowo, za pomocą którego będę dzielił się swoją zebraną przez lata wiedzą na tematy biznesowe, marketingowe i treningowe i życiowe, co daje nam summa summarum jeden wielki rozwój. Swoją drogą dzięki za pozytywny odzew w zapowiedzi mojego kanału i fajnie, że ze mną jesteście. A więc teraz po prostu przejdźmy do mięsa, czyli co to są mini nawyki. Mini nawyki to niepozorne i potężne narzędzie, za pomocą którego można poprawić jakość swojego życia i formować czy nawet zmieniać swoje przyzwyczajenia. Jest to niewielkie, a konkretne działanie, które chcemy podejmować każdego jednego dnia. W książce Mini Nawyki małymi krokami do sukcesu, którą Wam mocno polecam, autor powiedział o tym, co było jego mini nawykiem, a była to jedna pompka dziennie. Dosłownie jedna pompka dziennie. To zadanie ze względu na swój prosty charakter nie wiąże się z ryzykiem porażki. Mózg nie sprawia wewnętrznego oporu przed wykonaniem jednej pompki, więc dużo chętniej zabierze się do zadania tego typu w stosunku do postanowienia sobie na przykład dzisiaj zrobię 100 pompek i przeczytam pół książki. Jedna pompka i jedna strona dziennie brzmi łatwiej niż 100, prawda?
Ogólnie mózg czasem nam utrudnia pewne sprawy, więc trzeba go uczyć, żeby ten grał z nami w jednej drużynie. I jest to fajny sposób właśnie, żeby temu zaradzić. Dużo lepiej zaczynać od małych kroków i budować swoją pewność siebie i poczucie sprawczości na pojedynczych mini zadaniach, które przez swoją powtarzalność zbudują w Tobie nawyk i zdobędziesz kolejny krok milowy w tym, co sobie wyznaczysz. Podobnie jest z innymi czynnościami, więc jeśli przykładowo chcesz pisać książki, to zacznij od zadania sobie mini nawyków w postaci jednego zdania dziennie. Jednego zdania dziennie. Założę się, że po napisaniu jednego zdania napiszesz kolejnych parę. Ogólnie mówi się, że utrwalanie nawyku trwa około 3 tygodnie. U jednych będzie to 4 tygodnie, może u innych 6, a u niektórych właśnie te 3 tygodnie. Najważniejsze, by nie robić sobie dnia lub maksymalnie 2 dni przerwy od mini nawyku, po to, aby stale budować poczucie sprawczości i efektu zwycięstwa po wykonaniu zadania. Za jakiś czas zmieni się to w pozytywne przyzwyczajenie, które można modyfikować w zależności od tego, co chcemy uzyskać, czy czego chcemy się na przykład nauczyć. Co dały mi mini nawyki? To właśnie mini nawyki pomogły mi poniekąd w pewnym stopniu założyć kanał na YouTube, bo kilka miesięcy temu postanowiłem sobie, że będę robił codziennie chociaż jeden rozdział z kursu YouTube lub aktualizował swoją wiedzę, oglądając jeden filmik o tworzeniu treści na tą właśnie platformę. No i jak widzicie, przemawiam do Was z YouTube'a, a zaczęło się od jednego mini nawyku. Kolejnym moim nawykiem było to, że pisałem i dalej piszę bardzo dużo treści na swoje strony internetowe, dodaję posty w mapy Google czy na fanpage, więc przez to, że kiedyś zacząłem pisać blogi treningowe i proste artykuły, dzisiaj mogę pisać o praktycznie wszystkim na zawołanie. Dzięki jednej ze stron, którą kiedyś założyłem, zarobiłem ponad 100 tysięcy złotych i chętnie Wam pokażę, jak mi się to udało i jak może to zrobić każdy z Was na swój sposób. Więc pamiętajcie o subskrypcji i dzwoneczku, bo pojawi się to w kolejnych filmach serii rozwojowej. Jak stosować mini nawyki? Jeśli chcesz rozwinąć się w jakiejś dziedzinie lub chcesz wprowadzić do swojego życia konkretne zmiany, to niech od teraz Twoim planem będzie codziennie jedna czynność, ale bardzo mało angażująca, nie wymagająca kompletnie żadnego mentalnego przygotowania i dużej ilości czasu. Pamiętaj, że ma to być coś tak małego, że nie wzbudzi w Tobie wewnętrznego oporu i będziesz w stanie to wykonać niezależnie od zmęczenia, braku czasu czy innych czynników. Zapisz to na kartce, przyklej do lodówki czy w inne widoczne miejsce i po prostu działaj. Zbuduj nawyk i wkrótce zobaczysz efekty, ale na pewno będzie to zwiększona pewność siebie i poczucie sprawczości. A co dalej, zależy już tylko od Ciebie i każdego z Was. Na dziś to wszystko. Mam nadzieję, że ten materiał Wam się przyda i skorzystacie z mini nawyków, bo mają potężną moc i ta metoda naprawdę działa na rozwój. Zapraszam do subskrypcji kanału, bo niebawem pojawi się więcej takich treści, a za 2 tygodnie widzimy się w pierwszym vlogu, więc klikajcie dzwonek, żeby tego nie przegapić. Tymczasem ja żegnam Was serdecznie i dzięki za oglądanie oczywiście. Do następnego.